Wiecie już, jaki jest temat dzisiejszego odcinka, dlatego postanowiłam dopasować się do niego. Myślicie, że mogłabym być mimem? Pantomima to widowisko sceniczne przekazywane za pomocą ruchu i gestu w przestrzeni. Można też pantomimę nazwać sztuką mimu, naśladowanie czegoś za pomocą gestu lub głosu. Słowo pantomima pochodzi z języka greckiego i oznacza mimodram. W starożytnej Grecji teatr pantomimy był podzielony na dwa nurty, które różniły się tematyką oraz techniką ekspresji. Pierwszy z nurtów to był mim. Mim był artystą wędrującym, w krótkich scenkach łączył akrobatykę, taniec i piosenkę, a także tekst pisany. Co ciekawe, w przeciwieństwie do teatru dramatycznego w przedstawieniach tych mogły występować również kobiety. W drugim nurcie, w odróżnieniu od pierwszego, występował tylko jeden mim. Forma nazwana była pantomimos. Podczas przedstawienia mim potrafił wykreować kilku bohaterów naraz. Te dwie formy różnił też cel widowiska. Spektakle zwane mimem miały na celu rozśmieszyć widza, natomiast celem pantomimosa było pobudzić widza do refleksji. Naszym dzisiejszym gościem jest Bartłomiej Ostapczuk, aktor pantomimy, reżyser, dyrektor artystyczny Warszawskiego Centrum Pantomimy.
Dzień dobry.
Bartku, kiedy zaczęła się Twoja przygoda z pantomimą? Czy już jako dziecko wiedziałeś, że będziesz mimem?
Nie wiedziałem, że będę mimem, ale mając lat naście, 15, jeśli dobrze pamiętam, zobaczyłem spektakl w teatrze, spektakl pantomimy. Pamiętam, że zafascynowało mnie to, że przez półtorej godziny aktorzy na scenie nie wypowiedzieli ani jednego słowa, a dla mnie tej treści było tam niezwykle dużo. Więc pamiętam swoje wrażenie po wyjściu z teatru, jak to możliwe, przecież tam nie padło żadne słowo, a ja nie mogę przestać o tym myśleć. I myślę, że to był moment, w którym Chciałem po raz pierwszy spróbować tego rodzaju teatru, bez myślenia o tym, że zostanę aktorem pantomimy.
Czego musiałeś się nauczyć, żeby móc na scenie wyrażać emocje bez słów?
Przede wszystkim determinacji do pracy, poszukiwania takich treści, które pełniej dają się wyrażać bez używania słów. Więc znaleźć różnicę między słowem a świadomym milczeniem.
Aktor dramatyczny musi być wyposażony w wyimpostowany głos, w wyobraźnię, w dobrą dykcję, w plastykę ciała, świadomość swojego ciała, a aktor pantomimy, czyli mim?
Gdybyśmy porównali dykcję do pracy ciała, to byłaby to technika. I ona naturalnie nie powinna przeszkadzać widzowi w odbiorze, czyli technika nie powinna brać góry nad treścią, nad samym działaniem aktora, bo inaczej stanie się mniej lub bardziej efektownym poruszaniem się na scenie, co owszem może być atrakcyjne, ale rzadko prowadzi do prezentacji głębszych treści. Więc to jest taka dykcja, nasza technika, o której oczywiście później zapominamy.
Tak jak obserwuję aktorów mimów na scenie, to oddech gra ważną rolę.
Oddech jest jednym z najważniejszych elementów w teatrze pantomimy. Świadome oddychanie, ponieważ ten oddech daje nam przestrzeń, a w tej przestrzeni pojawiają się myśli, emocje, czyli to, z czego składa się teatr pantomimy. Teatr pantomimy to nie poruszanie się. Teatr pantomimy to sztuka łączenia elementów w taki sposób, by ruch pojawił się na samym końcu. A więc mamy jakąś myśl, która powoduje emocje lub na odwrót, a efektem tego procesu jest dopiero ruch. Więc ten ruch nie może być o niczym. Możemy na zasadzie improwizacji w czasie prób ruszać się, a dopiero zobaczyć, co z tego wyszło, tak? No ale to jest proces twórczy. A jeżeli jesteśmy na scenie, musimy wiedzieć, dlaczego się ruszymy. Tak samo jak w teatrze słowa musimy wiedzieć, dlaczego, z jaką intencją i po co wypowiadamy dane słowo.
Bartku, naszymi odbiorcami są dzieci i młodzież. Powiedziałeś o tym, że bycie profesjonalnym mimem wymaga świadomości ciała, nawet nie umiejętności czy też posiadania techniki, ale ta świadomość ciała jest najważniejsza. Dzieci takiej świadomości ciała jeszcze nie posiadają, to znaczy, że nie umiałyby zagrać w spektaklu pantomimy?
Dzieci nie umiałyby zagrać spektaklu pantomimy, to prawda.
Mhm.
Dzieci mogłyby pokazać spektakl pantomimy. Pokazać nie jest tym samym, co ukazać, ponieważ dorosły człowiek, ukazując treści, czy one są zabawne, czy one są poważne, nie ma znaczenia. Odwołuje się do doświadczeń swoich własnych, zaobserwowanych, ale jednak doświadczeń, których dzieci nie mają, bo nie mogą mieć.
Tak.
Za to mają fantastyczną wyobraźnię i mogą sobie te doświadczenia wymyślić. Więc pewne treści w historii spektakli pantomimy, w których biorą udział dzieci, Są, ja na to mówię, pokazywane i często potrafią być bardzo efektowne, bardzo zabawne, bo dzieci mają dużo naturalności w sobie, więc pracując z dziećmi korzysta się z czegoś innego, korzysta się z ich naturalnej energii, z ich wyobraźni.
Spontaniczności.
Absolutnie. Więc tak, dzieci nie mogą zagrać w spektaklu pantomimy, natomiast mogą się świetnie bawić i rozwijać dzięki narzędziom teatru pantomimy.
Co Ciebie pociąga w pantomimie?
Przede wszystkim tajemnica. Tajemnica, która wynika między innymi z tego, że bardzo często to, co pokazujemy, historie, które opowiadamy, mogą być różnorodnie interpretowane, nie są jednoznaczne. To, że nie mówimy, nie używamy słów, sprawia, że widz musi odwołać się do własnych wyobrażeń i własnej wrażliwości, żeby zinterpretować to, co widzi. Ale nie wiedzą, czy postać, która na koniec spektaklu zamknęła oczy, opierając się o scenografię, czy ona zasnęła, czy umarła, czy po prostu coś sobie wyobraża. I to zostawiamy zawsze interpretacji widza. I to jest ta tajemnica, która w sztuce teatru pantomimy ona jest bardzo mocno widoczna.
A jeżeli przychodzi widz, potem wychodzi z przedstawienia i mówi, nic nie zrozumiałem. To znaczy, że widz był niedojrzały, aktor niedoskonały, czy przedstawienie źle wymyślone?
Naturalnie nie możemy wykluczyć tego, że przyjdzie na spektakl pantomimy widz, który nie ma wrażliwości do odbioru teatru, bo teatr nie jest dla wszystkich, tak samo jak i sztuka teatru pantomimy nie jest dla wszystkich, śpiew, opera, balet. Ale jeżeli treść przekazywana w spektaklu jest nieczytelna, to oczywiście jest to błąd aktora. To tak jakby aktor teatru słowa mówił niewyraźnie na scenie, nie słyszelibyśmy tych słów. No to nie jest kwestia złego odbioru ze strony widza. Aktor nie potrafi, więc być może jeszcze nie powinien się tam znaleźć.
To jeszcze mam taką prośbę do Ciebie. Być może wśród naszych widzów jest jakiś młody człowiek, który jest zaciekawiony rzemiosłem pantomimy, pantomimą i sam by chciał spróbować swoich sił. Od czego powinien zacząć?
Najlepiej od wyobrażenia sobie jakiejś sytuacji, jakiegoś stanu, który na co dzień opowiedziałby. To może być sytuacja w domu, to może być sytuacja w pokoju, to może być sytuacja na spacerze. I później, żeby spróbował to samo wykonać bez używania słów. Potem jak już sobie powie, co robi, żeby spróbował zrobić to samo bez używania słów. Dzięki temu możemy znaleźć bardzo dużo przestrzeni w tym prostym działaniu, które jest wynikiem naszej obserwacji. A więc odwoła się do swojej wyobraźni. Cała reszta będzie naturalną konsekwencją. To tak jak z ruchem na scenie. Na początku trzeba wziąć wdech. Bez tego się nie uda. A dalej jest piękna przygoda. W moim przypadku trwa już 22 lata.
Bardzo Ci dziękuję za tą rozmowę i życzę dalej pięknej przygody z pantomimą.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Zapraszam do wspólnego milczenia poza słowem.
Jeżeli nie mieliście do tej pory okazji oglądać spektaklu pantomimy, to mam nadzieję, że po dzisiejszym odcinku zainteresujecie się i tym rodzajem teatru.